Samotnie nie lubią występować. O, proszę bardzo. <laughs> Moi drodzy, nie wiem, gdzie poszedł Krystian, ale ja miałem piękny dźwięk. Mówię, no pewnie Polmos i pyk, zobaczcie. Moneta, zobaczcie, jak walnąłem i jak wyszło. A kolor? Tak jak widzicie, taki leśno-trawiasty teren będzie dzisiaj na wykopki. Nie jestem dzisiaj sam, jestem oczywiście... Z kim ja mogę być? No z kim? Z Krystianem. Gdzieś się tam błąka po krzakach. Jakieś łuski, jakieś tam druty. Ja znalazłem, powiem wam, obrączkę sprzed roku. Ptasią, gołębią. I teraz, powiem wam, miałem fajny sygnał. Aż musiałem klęknąć. Musiałem klęknąć, żeby to wykopać spod korzenia. I jest krągłość na 99% Weimar złoty. Zaraz tylko zobaczymy. No i mamy dychę, zobaczcie. I tutaj zobaczcie, już ta dycha w trawie to wyszła pięknie. One potrafią wyjść praktycznie takie jak z portfela nieraz wylecieć. A nieraz potrafią być strasznie zajechane, ale mamy złoto Weimaru. Pierwszą monetę, także sprawdzę jeszcze ten dołek. Bo Weimary lubią być, wiecie, w parach. Nie no, żelazne sygnały tu są. No ale dobra, lecimy do następnego dołeczka. <laughs> Dopiero co z jeziora wystartowałem. Zresztą nie wiem, czy dopiero. Może ten film będzie doklejony do tego wcześniej przed jeziorem, bo tam tak mało było, ale zobaczcie. W każdym bądź razie nad jeziorem było fajnie, jakby co. <laughs> Zobaczcie. Jest piąta. Ja pierdzielę, no. Tutaj. Czekajcie, zobaczymy, bo piątki też lubią, samotnie nie lubią występować. O, proszę bardzo. <laughs> Zobaczmy, no zobaczmy. Ale numer. Ja tu po fenola, tu, o. Patrzcie, widzę już ten czerwone, żółte coś, zobaczcie. Pyk! Siadaj dwa. Pani Helenko, pozdrawiam. Kurde, powiem wam. 7 zł. Zaraz zobaczymy, co się dzieje. Aj, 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 aj. Słabo. 7 zł. <laughs> Dobra, lecę dalej. Moi drodzy, nie wiem, gdzie poszedł Krystian, ale ja miałem piękny dźwięk. Mówię, no pewnie Polmos albo puszka. Podważam łopatkę.
I pyk, zobaczcie. Ale świetny, ja pierdzielę. A co jest świetne? Zobaczcie. Ta konina. Ja pierdziule, jaka piękna. Czekajcie, ja to przetrę chwilę. No coś pięknego. Patrzcie. Ja pierdzielę, ale Krystian jak to zobaczy. Chyba że ma coś lepszego dzisiaj. Jest to już któraś taka konina. No, ta jest pierwsza akurat taka, bo te konie zawsze były tłoczone na tej blaszce. A tutaj mamy takiego ażurowego konia. <laughs> Wyażurowanego. No, piękny fan dnia na pewno dzisiaj. No kurde, tego się nie spodziewałem. Ja pierdzielę, już miałem iść do Krystiana, mówię, to nic nie będzie chyba. Ten jeden Weimar, te dwie monety współczesne. A teraz tu chyba się pokręcę to. <laughs> Fajny dźwięk, ale taki trochę bardziej przygłuchawy niż ta konina. Ale zobaczymy co. Powiem wam, może być, że polmos tym razem. Dobra. No tym razem się nie udało. Pyk. Tu się namęczyłem, ale zobaczcie. Taki jak mało od małego czajniczka, taki, jak to się nazywa, ten dzióbek taki, tak? Tak mi się to wydaje, że to jest to. Jakiś mały taki musiał być dzbanuszek, a to jest aluminiowe chyba, chociaż nie no, aluminium. O. Coś malutkiego musiało być takie. Ciekawe, czy jest tu w dołku, jeszcze zaraz zobaczymy. O. No, niestety nie. W ogóle pogoda to dzisiaj jaka zarąbista, patrzcie. No. Na tej łące prawdopodobnie śladem pastucha Krystian mówi, daj, idę stąd. Ale jest guzik w końcu. I patrz, groszek. Ostatnio na jeziorze groszka znalazłem. I mam dzisiaj też groszka Wehrmachtu. No, ewidentnie, zobaczcie. On ma jakąś cyferkę, czy mi się zdaje? Kurde. No super. Nie no, zdaje mi się, nie ma cyferki żadnej. Dobra, mamy guzik i do następnego. No i powiem wam, że tutaj na tej łące jakby lepiej się zaczyna coś dziać. Krystian walnął Weimara, ja ten groszek, a teraz mam kolejną monetę.
Kolejny Weimar ty złoty. Ale piątkę mam złotą. Jakby nie było, to normę mam. A ta już w gorszym stanie. Widzicie, utlenia się tak. Nie wiadomo, co z tego w ogóle będzie później. Jak doniosę, jak powietrza dostanie. 24 standardowo. Powiem wam, taki niemrawy miała sygnał, ale kopnąłem i jest. Ale teren piękny, a jak gorąco, ja pierdzielę, jak gorąco jest. Nie, na złotówkę to biło słabo, ale powiem wam, że jest kolejna moneta. Zobaczcie, jak walnąłem i jak wyszło. A kolor? Dobra, to jest fenol zwykły. A myślałem, że srebro mam, ja pierdzielę, ale mam fenola. To kurde, szybko tu idzie, powiem wam. Moneta za monetą, za czymś innym, za drutem, ja za jakimś tam, nie wiem, różne rzeczy tu wychodzą. Także do następnego. Mnie się zdaje, że właśnie tutaj fajnie wychodzi teraz. Zobaczcie. Mówię, co to tam? Tak płytko dosyć. Patrzcie, jaka fajna rzecz. To guzik będzie na pewno. Tak, masz łóżko czy nie masz łóżko? Chyba nie masz łóżko. Ale raczej to był guzik, zobaczcie taki. No i różnorodność jest. To najlepsze jest. Dobra, sprawdzamy. Świetny sygnał, powiem wam, świetny. Aż za świetny. No. Szukamy teraz pomocnikiem.
No i jak to zazwyczaj bywa, są zawsze jakieś śmieci. Piękny widok, zobaczcie. Piękny jesienny widok w pięknym słońcu. A ja mam kolejnego, proszę, groszka i to powiem wam głęboko tam. Głęboko wyszedł z samego dna. Tutaj na tej łące coś się dzieje, coś się dzieje, bo gdzie tylko zejdziemy z tej łąki, to już wracamy z powrotem, bo nic nie wychodzi, a tu tylko się wejdzie i coś, o. Tym razem to. Patrzcie, trzeba uważać na tej łące, bo jest dużo min. Patrzcie, i to takie rozbryzgowe niektóre. <laughs> Patrzcie, tutaj wyszedł. Ale taki guzik chyba większy. Nic tu nie ma. Plaskacz taki. No nie ma nic, ale jest taki ciężki, powiem wam. Jakby lany takie to było. No dobra, do następnego dołeczka. Zachwycam się tym widokiem, normalnie jest super. Powiem wam, że tak, o, tutaj mam coś o miernym sygnale było. Coś z dziurką. Teraz pytanie, czy to jest tylko coś z dziurką, czy to była jakaś moneta? Czy to było jakieś pokrętło? Ale nie widać tutaj na tym nic. Także mam płaski przedmiot z dziurką i takim wyszczerbieniem. Tyle. Znalazłeś?
Wąsy.
Wąsy znalazł, dobra. Słuchajcie, było to co było. Tutaj są pola teoretycznie, na które będziemy mogli w przyszłym roku chodzić. Te piękne takie, tak? Tutaj, to tutaj? Tak. Tutaj. Także dzisiaj było to co było. U mnie było fajnie, powiem wam. Ta konina zrobiła mi dzień, tak jak mówiłem, wystarczy jedna taka fajna rzecz, żeby później już tylko sobie fajnie chodzić. Była norma, były guziki, było tam inne pierdoły. Tutaj mamy fanty Krystiana, to nie wiadomo co. No masz też normę, nie? Masz.
No.
Groszki, obrączka, a to?
5, 5.
Aha, tutaj jest... A ty, a co to za wąsy właśnie? Wąsy pana Hilarego. <laughs> Także też coś tam masz, to nie jest źle. Nie jest źle, powiem wam. <laughs> Ale mogłoby być lepiej. Także dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i oczywiście zapraszam do następnego filmu, bo być może z tego właśnie będzie jeden film. Tak sądzę, a ty?
Będzie jeden, mówię.
Będzie jeden, tak. Także na razie, trzymajcie się.